Mój dentysta pokazał mi zdjęcie rentgenowskie z obcym przedmiotem tkwiącym w mojej szczęce, małym metalowym kawałkiem w pobliżu tylnego zęba trzonowego. Nie pamiętałam żadnego wypadku ani urazu. Dentysta był zaniepokojony. To mogło być niebezpieczne. Zalecił operację usunięcia. Zgodziłam się. Podczas zabiegu wyjęli przedmiot. Był to maleńki chip z danymi wszczepiony chirurgicznie. Nie przypadek. Ktoś celowo umieścił go w mojej szczęce. Chirurg szczękowy wezwał władzę. Chip był zaszyfrowany. Technologia wysokiego poziomu. Policja przeprowadziła dochodzenie. Nie pamiętałam żadnej operacji. Sprawdziłam swoją dokumentację medyczną. Nic. Moi rodzice potwierdzili, że nigdy nie miałam operacji jamy ustnej jako dziecko. Skąd wziął się ten chip? Eksperci techniczni go przeanalizowali. Chip zawierał zaszyfrowane dane sprzed 15 lat. Po tygodniach prób, z pomocą kryptografów z agencji rządowej, udało im się w końcu złamać szyfrowanie. Spodziewali się znaleźć dane szpiegowskie lub tajemnice handlowe, biorąc pod uwagę poziom technologii. W końcu go złamali. W środku były dokumenty medyczne, ale nie moje. Kompletna historia medyczna kogoś innego przechowywana w chipie w mojej szczęce. Policja odnalazła, do kogo należały te dane. Mężczyzna, który zmarł w tajemniczych okolicznościach 10 lat temu. Jego rodzina szukała dowodów na temat jego śmierci. Dane na chipie dowodziły, że został otruty. Ale dlaczego było to w mojej szczęce? Śledczy odkryli, że mężczyzna był sygnalistą, który miał zdemaskować firmę farmaceutyczną. Przed śmiercią skopiował dowody na chipy i kazał je wszczepić chirurgicznie nieświadomym wolontariuszom, mając nadzieję, że ktoś je w końcu znajdzie. Byłam jedną z 20 wolontariuszy. Darmowa klinika dentystyczna, gdy miałam 13 lat. Miało być czyszczenie, ale w rzeczywistości była to operacja wszczepienia pod narkozą. A gdy policja w końcu odnalazła wszystkich 20 wolontariuszy i odzyskała wszystkie 20 chipów, zebrali dowody, które doprowadziły do upadku firmy farmaceutycznej, która zabiła 7 sygnalistów w ciągu 2 dekad. A powodem, dla którego dentysta znalazł mój chip teraz, było to, że firma systematycznie namierzała wszystkich 20 wolontariuszy i pozbywała się ich, by odzyskać chipy. A ja byłam numerem 19 na ich liście. A moje rutynowe zdjęcie rentgenowskie szczęki przypadkowo uratowało mi życie, znajdując chip, zanim wynajęci zabójcy firmy mnie znaleźli.